Spotykamy się dzisiaj na rozmowie na temat tradycji, zwyczajów, jakie panują teraz współcześnie, w obecnych czasach, w rodzinach w Bestwinie. Są to uczniowie klasy pierwszej, pierwszej B. Bardzo proszę. Zatem pierwsze pytanie, Julka.
Dobra. To jakie tradycje są u Was w domu w Święta Bożego Narodzenia? No, powiedz.
Dajemy rybę i opłatkiem całą rodzinę.
Mhm. Mhm. Dzielicie się, tak? Okej. No.
U mnie jest tak, że na choinkę u nas się powiesza takie jakby lizaki.
Aha. A u Ciebie?
U mnie się zawsze wiesza cukierki, jakieś tam bombki, jakieś tam różne rzeczy jeszcze.
Aha. A u Ciebie?
U mnie wszyscy się najpierw zbieramy w salonie, dzielimy opłatkiem i idziemy jeść.
Aha. A u kogo się czeka na pierwszą gwiazdkę, żeby odpakować prezenty? Albo na przykład, a u kogo jest tak, że pierwsze trzeba zaśpiewać kolędę, żeby móc odpakować prezent? No, u mnie też tak było, pamiętam.
Ja też właśnie sobie przypominam, bo teraz mi dopiero troszeczkę rzeczy przychodzą do, do głowy, że zawsze właśnie dopiero rozpakowujemy, rozpakowujemy prezenty, dopiero jak zaśpiewamy kolendy w ogóle, dopiero później.
No. Kolędę.
I jeszcze jedno przypomniało mi się, że o właśnie, Wigilia to była tak ważna dla nas, że yy, Wigilię staraliśmy się, żeby na przykład nie broić, być grzecznym, yy, pomagać, ponieważ jeżeli by się broiło, to znaczy, że przez cały rok będzie źle z nami, że będziemy się źle zachowywać, będą same uwagi w szkole, będzie, będą złe oceny.
Albo jak...
Dlatego w Wigilię staraliśmy się zachowywać jak najgrzeczniej, w ogóle sprzątać wszystko. Yy, yy, śmieci też jak najwcześniej rano myśmy wynosili, żeby już później yy, tego nie robić. I zawsze rozpoczynaliśmy oczywiście modlitwą. Najpierw pamiętam, tak, czytaliśmy fragment z Pisma Świętego o Bożym Narodzeniu, później była modlitwa.
No, albo cytatem z Pisma Świętego.
Modliliśmy się zawsze Ojcze nasz, zdrowaś Mario.